Hej, cześć, siemano, ja jestem Normitas, bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Na starcie tego materiału chciałbym was zachęcić do subskrypcji tego kanału oraz dzwoneczka, żeby wam przychodziły powiadomienia o moich nowych materiałach, ponieważ są wrzucane co tydzień. I tak, dzisiaj nie będę grał. To jest bardziej film informacyjny, nie będę was o nic prosił, oprócz napisania, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Chciałem nagrać Jollibees, lecz nie dam rady, ponieważ Jollibees jest strasznie czasochłonne. Cały czas, który wkładam po prostu w grę i nagranie dla was tego materiału, po prostu jest ogromny. Momentami nie przejdę nocy i jestem strasznie zły, a już tego czasu później nie mam. I po prostu co jakiś czas nagrywam, kiedy znajdę już ten czas. Do Jollibees strasznie źle mi się wraca, wypaliłem się, jeśli chodzi o tą grę. Postaram się jeszcze w tym tygodniu wstawić wam film, już nie tematyka FNAF, ale tematyka horror, jeśli dam radę. Nie wiem, jaki to będzie horror, a może coś innego nagram, nie mam pojęcia. Jeśli co chcecie, żebym nagrał dla was na tym kanale, żeby wam się oglądało fajnie, dobrze, tak przyjemnie, do obiadku lub, nie wiem, kolacji, śniadania, podróży do szkoły, nie wiem, do pracy, <laughs> nie wiem. Tak, to zapraszam was do komentowania i napiszcie, to ja polubię, przypnę serduszko i postaram się nagrać, jeśli to będzie wykonalne dla mnie. Po prostu i też przy okazji nagrywam z innego profilu ten film. Wcześniej widzieliście mnie ze strony prawej, teraz ze strony lewej. Tak jakby tak informacyjne, to wiecie, wszystko się zmienia. Oprócz jakości mojej kamerki i audio. Dokładnie tak. To tyle na dzisiejszy film. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, moją sytuację. Dziękuję was za wysłuchanie. Widzimy się może jeszcze w tym tygodniu, albo już w następny poniedziałek. Zapraszam was jeszcze raz do subskrypcji oraz zostawienia dzwoneczek, żeby przyszło wam powiadomienie o moim nowym materiale. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i widzimy się w niedalekiej przyszłości. Na razie.